Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Wasilkowska, jestem architektką. Mam pracownię, która zajmuje się przede wszystkim tak zwaną architekturą cienia, czyli obiektami trochę funkcjonującymi na granicach, na pograniczu głównego nurtu architektonicznego. Są to bazary, handel uliczny, toalety, szalety publiczne, takie tematy tak zwane w cieniu, czy tematy brudne, które mnie interesują najbardziej. I dzisiaj zaproszę Państwa na targowisko przy ulicy Bakalarskiej, którym zajmowałam się przez ostatnie cztery lata. Moja pracownia zajmuje się rewitalizacją, modernizacją i ratowaniem targowisk, bazarów i handlu ulicznego z, w przestrzeni miejskiej. Znajdujemy się na targowisku Bakalarska obok Giełdy Kwiatowej. Jest to targowisko, które jest takim trochę niechcianym dzieckiem Stadionu Dziesięciolecia i Jarmarku Europa, który został zlikwidowany ponad dziesięć lat temu i kupcy z Jarmarku Europa przenieśli się właśnie w to miejsce na, do dzielnicy Włochy, na teren ponad dwóch hektarów. Pracuje tutaj ponad pięciuset kupców. Targowisko Bakalarska jest najbardziej kosmopolitycznym miejscem w Warszawie. Jest to y, y, przestrzeń handlowa, targowa, y, w której swoje, swoje miejsce znalazło ponad dwadzieścia pięć narodowości. Każda z tych narodowości jest wyspecjalizowana w konkretnym sprzedaży konkretnego produktu. Na przykład Wietnamczycy specjalizują się w butach i ubraniach oraz w kuchni. Jest tu, są tu też liczne bary wietnamskie. Natomiast mniejszości afrykańskie mają tutaj swój sklep ulubiony, ale też specjalizują się w sprzedaży spodni i bielizny.
Są tutaj ludzie w, z Azji, z Bliskiego Wschodu, z Gruzji, Azerbejdżanu, Ukrainy. Jest to też takie miejsce, które jest w pewnym sensie nieformalnym, lokalnym centrum spotkań i w tym perform- performansie cielesności, miejscu takiej wymiany, ocierania się różnych kultur o siebie, wytwarza się coś, jakiś niesamowity kapitał społeczny, kulturowy, którego się nie da w żaden sposób podrobić. Jest to jedyne tego typu miejsce w Warszawie z niepowtarzalnym klimatem. Jest to takie miasto w mieście i najbardziej charakterystyczną przestrzenią tego miejsca jest tak zwana uliczka, alejka z pazurami. I jest to takie miejsce, które się ciągnie, taka wewnętrzna uliczka, która się ciągnie przez ponad sto metrów, gdzie po lewej i po, po prawej stronie przyklejone jeden do drugiego salony masażu, manikiuru, pedikiuru i salony fryzjerskie oferują bardzo tanie usługi, zabiegi, z których korzystają też kupcy lub klienci, którzy przychodzą na bazar. I to, co jest niesamowicie ciekawe w tym miejscu, to, że tutaj jakby te stereotypy, podziały na zawody damsko, damskie i męskie nie istnieją. Większość osób, które robią manicure lub strzygą, to są chłopcy. Więc polskie klientki uwielbiają tutaj przychodzić na robienie paznokci. Moją rolą było zaprojektowanie przejście przez targowisko i wybranie takich części targowiska, które są jakby najważniejsze z punktu widzenia wizualnej komunikacji z, z sąsiedztwem. I zaczęliśmy rewitalizację bazaru od elewacji wzdłuż ulicy Bakalarskiej. I pomysłem na połączenie tego oddolnego charakteru, nieformalnego charakteru targowiska i jakiejś takiej architektury, która będzie tania, a jednocześnie będzie na tyle neutralna, że będzie mogła być tą twarzą na zewnątrz. To była bardzo prosta, taka trochę nawiązująca do architektury Hanoi, wietnamskich takich skaczących domków połączonych ze sobą, prosta biała elewacja z blachy falistej, czyli takiego materiału najbardziej typowego dla bazarów. I sposobem na połączenie tego, co oddolne, tego chaosu i tego, że no, Wietnamczycy czy kupcy lubią sami zagospodarowywać swoją przestrzeń, było wyznaczenie takiej linii demarkacyjnej, czyli daszku, który jest na wysokości trzech metrów, który dzieli elewację na część dolną, gdzie kupcy mają całkowitą swobodę, jeśli chodzi o urządzanie reklam, i ozdabianie swoich pawilonów. Natomiast powyżej tego dachu mamy taką umowę nieformalną, że jakby tam nie pojawiają się ani banery, ani, ani inne reklamy, więc to był jakby sposób na połączenie tego porządku z oddolnym chaosem. Co ciekawe, jak zaczynałam zajmować się targowiskiem, tutaj jakby ważne jest to, że to jest operacja na żywym organizmie, to znaczy zajmując się bazarem nie można, to nie jest budowanie nowego budynku na pustej działce. Trzeba brać pod uwagę, że tu jest bardzo dużo miejsc pracy, że to są ludzie, którzy się nie przeniosą nagle z miejsca w inne miejsce, bo stracą swoich klientów. W związku z tym trzeba tak przeprowadzić stopniowo, na zasadzie dodawania kolejnych pudełek, ten remont, żeby wszyscy jakby mogli tam cały czas funkcjonować, żeby targowisko działało bez, bez konieczności zamykania go czy wygradzania. Więc to jest jedna trudność. To powoduje też, że czasami wkradają się różne błędy, czy na styku tych kolejnych etapów pojawiają się jakieś nieścisłości, bo de facto cała ta modernizacja pierzei wzdłuż ulicy Bakalarskiej ma dwieście metrów, czyli to jest de facto zaprojektowanie leżącego wieżowca, takiego horyzontalnego wieżowca. Jednym z takich ciekawych elementów projektowania tej przestrzeni, tej architektury były nieustanne negocjacje moje, czyli jakby warszawianki z jakby moimi nawykami estetycznymi, z takim kapitałem kulturowym, czy w ogóle z poczuciem estetyki Wietnamczyków, którzy na przykład mają problem z białym kolorem, bo w Wietnamie biały kolor oznacza śmierć. Oni najchętniej używaliby tylko żółtego koloru, bo to jest kolor, który, który oznacza szczęście, żółty i czerwony. Więc te nieustanne negocjacje pomiędzy jakby nawykami Polaka i na, nawykami cudzoziemców to było też bardzo ciekawe, ten taki zgrzyt czy nieustanne ścieranie się, negocjowanie na przykład tego, że ja uważam, że chaos reklamowy trzeba jakoś okiełznać, to Wietnamczycy uważają, że to jest właśnie bogactwo, że mogą powiesić wielki baner cztery na cztery metry z, ze zdjęciem kurczaka albo kawałka mięsa i dla nich to jest spoko. A druga bardzo ciekawa rzecz, której się nauczyłam przy okazji robienia tego projektu, to była astrologia i numerologia. W momencie, kiedy oddałam projekt budowlany do akceptacji inwestorów i kupców, okazało się, że muszę go przerysować na nowo. Wszystkie wymiary, które były zakończone dwójką lub czwórką, musiały zniknąć i być zastąpione ósemką lub dziewiątką, bo to są szczęśliwe dla nich liczby, ewentualnie trójką. Trójka też jest ok.
I stąd te skaczące attyki na budynku i różne, różne wysokości, które musiałam zmieniać właśnie ze względu nie na to, jak one wyglądają, tylko jaki mają zapis w gwiazdach, w kosmosie, bo to jest dla Wietnamczyków i w ogóle kultury Azji super ciekawe, super ważne. I że te wszystkie e, numerologiczne, tak zwane elekcyjne też kwestie są bardzo ważne i to nie jest, to jest coś więcej niż feng shui, to jest jakby sukces biznesowy i e, pamiętajcie, że jeżeli chcecie robić biznes z Azją, e, to miejcie zawsze numer telefonu zakończony ósemką albo dziewiątką. Modernizację targowiska finansują sami kupcy, więc to musi być wszystko bardzo tanie. I jakością tutaj tej architektury nie jest sama estetyka, która jest powiedzmy taka dosyć w ma charakter bardzo nieformalny i taki wręcz D I Y. To, że ja robię projekt, to nie znaczy, że to jest realizowane w stu procentach zgodnie z projektem. To jest wszystko trochę tak na granicy. Jest tu dużo samoróbek, dużo D I Y-u, dużo takiej architektury oddolnej. Ale najważniejsze, co udało się osiągnąć, to zachowanie tego miejsca w tym miejscu. To, że ten bazar przetrwał, że nie został wysiedlony, wyrzuc-, że kupcy nie zostali wyrzuceni z tego miejsca, że za tydzień otwieramy halę targową, która jest takim miejscem street foodu i ma być takim królestwem azjatyckiego jedzenia w Warszawie, że przybywają kolejne funkcje, będzie się pojawiać tam terapia tlenowa, tureckie łaźnie, więc nawarstwiają się kolejne jakieś atrakcje, które mam nadzieję, że spowodują, że to będzie coś więcej niż bazar, że to będzie miejsce też spotkań, miejsce jakiejś takiej nieformalnej, nieformalnej wymiany też międzykulturowej, że to będzie miejsce spotkań, naszego styku i miejsca, gdzie warszawiak będzie mógł się poczuć jak za granicą. I to jest, wydaje mi się, jakby największy atut tego, tej, tej przestrzeni.